Jest super! Słuchajcie, przez te mrozy wyświetla I, I tutaj znaleźlibyśmy te foliowe torebki, te, te kółeczko od, od butelki plastikowej.
Jak? Śmietnik? W każdym razie w Szczecinie nie ma wysypiska śmieci.
Tak.
I możemy się umówić, że te zwierzęta, o których sobie rozmawialiśmy, lepiej by się czuły w takim miejscu jak tutaj.
Tutaj, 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 tutaj.
A dlaczego tu by lepiej się czuły? A dlaczego w takim miejscu jak tu jest lepiej dla zwierząt i dla ludzi?
No.
Tutaj może koleżanka w różowym.
Bo tu jest tak zielono, ładnie, nie ma żadnych śmieci.
No właśnie, taki...
Zielono, ładnie, nie ma śmieci. A co te śmieci robią w środowisku?
A jak się...
Zabijają je.
Co tu mamy?
Kapsle.
No.
Kapsle.
Kapsle. Chyba takie z rysunku wynika, że chyba metalowe.
Mi tu? No chyba raczej tak.
Mhm.
To bym wyrzucił do...
Ja wiem, że jest napisany plastik, ale w tym pojemniku to jest plastik, metal i tworzywa sztuczne.
To są dokładnie te.
Czyli do metalu, nie?
Wszystko razem. Tak, czyli śmiało wrzucasz tu, masz rację. Bardzo dobrze.
Kolejna osoba?
Tak, bo moja ulubiona liczba.
Nie, jednak nie. <laughs> Zmiana.
Cii, dziewczyny. Adelinka.
Ale gdzie to jest napisane?
Może porys.
Słoiki.
Słoiki.
Słoiki. No, z tym słoikiem, zanim go wyrzucimy, coś trzeba zrobić jeszcze.
To myjemy słoik i wrzucamy do, do którego pojemnika?
Teraz
Inne?
Słucham?
tak? Bo i tak inne
Inne?
To jest do szkła. Po prostu.
ludzie tracą.
To mnie mąż dzwoni, żeby on
Tak, oczywiście było i plastikowe opakowania, było.
Dokładnie.
O, do widzenia.
Prowadźcie. Chodźcie bliżej, dobrze? Chodźcie tak, żebyśmy byli w jednej grupie.
Słuchamy. E, cofnij się, odwróć się.
Chodźmy.
Nikt nie podchodzi do...
Tak, maszynownia statku jest podzielona na dwie części, tak jak wam mówiłem. Ta część dotyczy oczyszczania, także zobaczcie, jakie to jest wszystko duże. To chwytuje pyły i popioły, dalej jest ten specjalny filtr, o którym mówiła pani Ania. Dziękuję. No i na końcu tej instalacji jest komin.
To one trafiają prosto do okna. Kolega w dni powszednie, e, święta nie i w weekendy też transporty z odpadami nie przyjeżdżają.
Nela.
Zobaczcie, jaka ta łapa jest ogromna. Ona może chwycić do pięciu ton odpadów.
Ogromno.
To
Ile?
Do pięciu?
wygląda teraz jak pająk.
Do pięciu naraz.
A kto podobno?
Potem, no nasza łapa nie oszukuje, musi chwytać odpady i tak średnio co piętnaście minut do nas do bunkra taka opona, to ona też zostanie spalona, ale jak tutaj kolega słusznie zauważył, nie powinno się wyrzucać takich odpadów, ale mało tego, Dużo
Udowodnienia nagramy. Uwaga!
Ścianą.
e, mieszkańcy wyrzucają e, metalowych przedmiotów, e, złomu, e, który e, zostaje nam e, w e, hali składowania.
Skąd wiesz, że
I to są na przykład hulajnogi, rowery, podwozie z Fiata mieliśmy nawet.
Tak.
A uważył jakiś krzyż albo coś, albo podwozie Fiata jak było, albo hulajnogi te takie elektryczne, to też się często zdarza.
Zobacz, ile nawet drewna.
Rowery. Także
Worek.
do rozdrabniarka. Zdarza się, że przyjedzie kanapa, ktoś wyrzuci.
Jedzie.
Oczywiście.
Tak.
Ale jak on się otworzy,
O, teraz macie super widok.
Pan nam robi show teraz.
trochę No.
Jakie każdy może zobaczyć.
Słuchajcie, chodźcie się zobaczyć.
O, pomachał nam pan.
Leje. Ale to ale się wystraszyłam, że to zaraz to się wrzuca do... On to wrzuca i to się tam będzie wcielało.
Fajnie.
Chłopaki mają być grzeczni.
Ma...
Ta łopa mi przypomina z, z Gwiezdnych
Słuchajcie, idziemy dalej.
Zmiana!
Wojen po prostu.
Ostatnia zmiana!
Jeszcze zmiana, nie zobaczyli.
<laughs> Potwora.